Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, a przygotowałem dzisiaj do niego jednego pewniaka. Ekstra linia bardzo szybko się utworzyła, wygrywająca linia. Czy coś będzie więcej, zobaczymy. Kupiłem jedną, jedna jest wygrana. Oczywiście nie zachwalam, bo nieraz było bardzo dużo pustych pod rząd, także fart dzisiaj po prostu. Dodatkowo Sherry siedem siedem <laughs> daje jeszcze jedną szansę jej. Płynne złoto i dwa razy szybkie pięćdziesiąt, no w poszukiwaniu tej mojej pięćdziesiątki albo i więcej. Ale oczywiście, drodzy widzowie, ja Wam chciałem bardzo podziękować za wszystkie przepiękne komentarze, za wszystkie łapki uniesione w górę. Witam nowych subskrybentów, no i subskrybenci, którzy są ze mną już od dawna. Dziękuję Wam wszystkim. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy, czy ta ekstra linia to była podpucha tylko, czy coś więcej się uda wygrać. Zdrapka jest z numerem siódmym. Linię wygrywającą otwiera, tworzy księżyc. Księżyc, czapka i popcorn. Zdrapuje księżyc. Sam jestem ciekaw, co tu się uda, oprócz tej dziesiątki, która już jest na pewno. No i czy uda się. A moje symbole to są moneta i co to jest? I słonik. Dobra, tu jest moneta. Moneta, moneta. Czy są gdzieś słoniki? Nie widzę, ale jest jeszcze tutaj moneta. Oczywiście osoby, które nie subskrybują mojego kanału, bardzo proszę, żeby to zrobiły. Nie ma co przewijać tego, tej zdrapki ekstralinie, bo nie marnujecie czasu, bo już jest na pewno wygrana. I co ja mam? Cytrynę i kości. Kości są tutaj. I jeszcze tutaj tęcza by się przydała, to by było fajnie. Tu jest cytryna. Kości, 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 sporo kości. Dobra, sprawdzam, sprawdzam, sprawdzam. Nie widzę. Kolejne symbole to ptaszek i łabaki, czyli klapki. Dobra, i co mam? Ptaszka tutaj. Tutaj są klapki, moje łobaki. Ptaszek jest obok klapek. Ptaszek tu nie widzę. Tutaj nie widzę na dole co? Na dole są klapki. Raz i klapki dwa. Jeszcze zerknę tylko, czy czegoś nie przegapiłem. Wydawać by się mogło, że nie, ale to i tak wiecie, jak to jest u mnie, ze mną.
A następne symbole to jest słońce i kwiatek. Czy jest gdzieś kwiatek? Jest na razie słońce. Tutaj jest kwiatuszek, tutaj mam słoneczko. Słoneczko, kwiatuszek. Ja przynajmniej więcej nie widzę. Jeszcze zostało osiem symboli do zdrapania. I jest gwiazda i rowerek. Czy jest gwiazda, czy jest rowerek? Tutaj jest gwiazda. I jeszcze tutaj. Tutaj nie ma gwiazdy, nie ma rowerka. Jest rowerek tutaj. Tutaj jest gwiazda. I jeszcze jedna, i jeszcze jedna. Dobra. Kolejne symbole. Wiatrak i klucz. Tutaj nie ma, tutaj jest klucz. Klucz, wiatrak, wiatrak, wiatrak. I tak, tu jest jeszcze jeden wiatrak, tu jest jeszcze jeden wiatrak. I chyba więcej nie ma. Coś mi się wydaje, że dali znowu na podpuchę. No ale jeszcze są cztery szanse. Rolki i krab. Rolki są, krab jest. Tutaj są rolki, krab, rolki. I tu mam kraba. Tutaj nie widzę. Tutaj jest krab. No dobra. I zostały jeszcze dwa symbole po jednym teraz. Diament. Czy jest gdzieś diament? Nie ma diamentu. I jeszcze została, znaczy jest piłeczka. Czy jest gdzieś piłka? Piłka jest tutaj, tutaj i tutaj. Czyli podobna sytuacja jak już jakiś czas temu, kilka odcinków, też tam chyba w szóstym symbolu mi się utworzył, yy, wygrywająca linia utworzyła. No dobra, nie przedłużam, sprawdzę jaka zaś wysokość wygranej w tej zdrapce. A co ja mam? No tak, dziesięć złotych, czyli kontrolne trzy razy C. I wszystko się zgadza. No ale jedna była kupiona, jest jedna wygrana, więc nie jest źle. Dobra, szybkie pięćdziesiąt. Szukam swoich trzech takich samych kwot, albo tutaj na, znaczy kwoty pięćdziesiąt złotych. A ja mam sztabkę złota, a moje e, wygrywające kwoty to pięćset pięćdziesiąt główna, następnie pięćdziesiąt, a może tutaj będzie pięćdziesiąt. Też możliwe, nie? Czemu nie? pięćset, no. <clears throat> sto złotych, dwa złote i, i sto złotych.
No nie, to, to zdrapka przegrana. Dobra, idzie na bok. I już dzisiaj druga i ostatnia z tych zdrapek. Szybkie pięćdziesiąt. Może teraz się uda. Nie, tym razem też się nie udało. Przynajmniej w bonusie. A kwoty moje to tak sto złotych, dwa złote, sto złotych, główna, cztery złote, pięćdziesiąt, pięćset, główna, czyli pięćdziesiąt tysięcy i cztery złote, czyli też zdrapka jest przegrana. Szybkie pięćdziesiąt nic nie dało. Sherry siedem siedem, no ostatnia jej szansa. Znaczy, no nie mówię, że już nigdy nie kupię, ale w najbliższym czasie na pewno nie. Zdrapka jest numerem piętnastym. No i szukam swoich wygrywających siódemek. Wygrane się sumują. A co ja mam? Winogrono, bank, safe. Garniec. No nie ma, nie ma. Nie wiem, czy czytać, czy nie czytać. Będzie siódemka, to będziecie słyszeli na pewno. Walizki to już mogę pakować. Zmiana końcówki drapaka. Nie wiem, czy to teraz coś da, ale wierzę w to, chcę w to wierzyć. Guzik z pętelką. Arbuz. Tak? Jakiś dziwny ten arbuz, a nie to. Znaczy nie, no właściwie może nie taki dziwny. Dobra, no to pierwsza część jest pusta. I teraz szukam z drugiej strony. Też nie ma. I nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Niestety koniczyny jakieś, monety, ananasy, podkowy, pomarańcze, korony, pierścionki. O matko i córko. No nie mogę. No nie, no po prostu ja nie, nie wiem, drodzy, no to jest niewytłumaczalne. Przecież tych zdrapek już na przestrzeni, nie wiem, tam kilku miesięcy to już tyle kupiłem i ani w jednej nic nie było. Ojejku, jejku. Na pocieszenie poproszę, drodzy widzowie, jakąś łapkę w górę. Chociaż bo... No dobra, ale może akurat zdrapka płynne złoto z numerem ósmym coś mi da. Ostatnio, nie tak dawno było pięćdziesiąt złotych. Zresztą kto oglądał, to widział, jak mnie ta zdrapka troszkę przerosła. Dobra, a zaczynam od swojej osiemnastki. Następnie mam trzydzieści pięć. Warstwa jest jaka jest, ale nie ma co marudzić. czterdzieści jeden, cztery i ostatnia moja wygrywająca to jest dwadzieścia trzy. No dobra. Tu, tu. To jest jeden? Nie, osiem, ale ósemka nie. Kolejna to jest dwójeczka, też nie.
trzydzieści dziewięć. Aha, jeszcze nie powiedziałem, bo oprócz wygrywających liczb poszukuję worka, który daje przypisaną kwotę albo sztabka złota, który mnoży wygraną raz dwa. Dobra. I mam piątkę, czyli oboczek. Następnie dwadzieścia dziewięć. Nie ma. Tu, tu. Dziewiątka nie ma. Następnie trzydzieści jeden nie ma. dwadzieścia cztery oboczek. siedemnaście oboczek. trzydzieści siedem nie ma. Dobra, dajcie to sztabkę. A co daliście? Siódemki nie ma. trzydzieści trzy też nie było. dwadzieścia dwa oboczek. dwadzieścia pięć. Ojejku, ale się trudno. trzydzieści sześć oboczek. Boże, już się im oboki zaraz skończą. dwadzieścia osiem nie ma. Coś rzutem na taśmę. piętnaście też nie było. dwadzieścia sześć nie ma. Dwie ostatnie szanse. Pechowa trzynastka i szesnaście. No niestety zdrapka również przegrana. No to pech ostatnio niestety jest i to duży, bo tylko pewniak dał w zwrot. No to jak zwrot w pewniaku to taka wygrana, no ale no ale dadzą mi tę dychę w kolekturze, no nie powiedzą, panie, to zwrot to ci nie damy. Znaczy pewniak to ci nie damy. Dobra, czyli tak, extralinie to jest dyszka. Yy, Sherry siedem siedem, dziękuję ci bardzo, Sherry. Już tutaj nie zagościsz długo. Płynne złoto też było puste. I dwie szybkie pięćdziesiątki. Mimo wszystko, drodzy widzowie, zostawcie po sobie jakiś ślad w postaci komentarza pocieszającego, łapki w górę, która też mnie pocieszy, subskrypcji, no bo nie zawsze jest tak jak dzisiaj, nieraz jest dobrze, a może będzie jeszcze wspaniale. Ja już się dzisiaj z wami żegnam. Pozdrawiam was serdecznie. Cześć.